Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie, Shark Trader przy mikrofonie. Krypto spada, Trump atakuje Iran i wszyscy pytają mnie, co dalej będzie działo się z krypto i z Bitcoinem. I ja wam dzisiaj w tym filmie odpowiem na to pytanie. Zobaczcie, to jest moja analiza z wczoraj, z wczoraj z mm, grupy F X. Kiedy byliśmy w tym miejscu, powiedziałem, że cena troszeczkę jeszcze drgnie, ale dla mnie są to już absolutne spadki właśnie wynikające tutaj z harmonika. I tak naprawdę Donald Trump swoim atakiem, który w zasadzie wszyscy się spodziewali, pomógł zrealizować moją wczorajszą analizę na grupie F X. W ciągu jednego dnia osiągnęliśmy piękny take profit. Dlaczego Wam o tym mówię i Wam to pokazuję? Ponieważ na grupie F X jest dużo więcej analiz, znacznie więcej analiz niż na kanale, więc jeżeli chcecie uczestniczyć w takich analizach, to zapraszam Was wszystkich z całego serca do naszej wspólnej grupy. Wystarczy, że wejdziecie w opis tego filmu i tam możecie zapisać się do grupy F X. A tymczasem, e, tak jak wczoraj powiedziałem wszystkim subskrybentom, co się wydarzy z Ethereum, tak teraz Wam powiem, co według mnie wydarzy się z Bitcoinem. Ale najpierw rozliczę się ze swojej poprzedniej analizy. Ostatnim razem analiza, którą robiłem dwudziestego kwietnia, powiedziałem, że cena doj-, dojedzie do stu trzech tysięcy, a następnie w okolice stu trzynastu. I to się pięknie, idealnie i perfekcyjnie wydarzyło. Czy ja tą analizę dzięki, mimo, że, znaczy, czy ja tą analizę zaliczę do udanych z tego powodu, że tak dojechaliśmy pięknie do tych targetów? Nie, nie zrobię tego. Dlaczego? Ponieważ zgodnie z tym, jak się z wami wszystkimi dawno temu omówiłem, rozliczam analizy w taki sposób, że analiza musi dojść do poziomu, który wyznaczyłem. A ja spodziewałem się, że tu dwudziestego kwietnia jeszcze będzie zjazd w dół do okolic siedemdziesięciu siedmiu, siedemdziesięciu ośmiu tysięcy do wytworzenia R G R. I to się nie wydarzyło. Tak więc mimo pięknie przewidzianego ruchu nie zaliczam tej analizy do analiz udanych. I w ten sposób rozliczam się z kolejnej swojej analizy na kanale, moi drodzy. I no właśnie, co się teraz wydarzy na Bitcoinie w obliczu wydarzeń na, w Iranie i na Bliskim Wschodzie? Zabieramy się do roboty. Przede wszystkim, <clears throat> przede wszystkim mamy, zaczniemy sobie od interwału H jeden. Słuchajcie, oglądajcie tą analizę nie tylko do samego końca, ale bardzo dokładnie, ponieważ będzie składała się z wielu elementów i to będzie układanka. Układanka i te puzzle, żeby zrozumieć, trzeba zrozumieć to od początku do końca. Więc jedziemy. Przede wszystkim na interwale H jeden mamy motyla.
I ten motyl dojechał już do swojego drugiego punktu, w którym, punktu zwrotnego, czyli sto sześćdziesiąt jeden procent. I to jest jedna ważna rzecz. Kolejna kwestia jest taka, że zobaczcie, w tym miejscu również jest motyl. Ja nie będę go całego zaznaczał, żeby tutaj nie mazać i nie robić kolorowanki z przedszkola na tym wykresie. Tu jest jego pierwsze skrzydło i w tym miejscu jest to właśnie pierwsze skrzydło i ja zmierzę dla Was całe to skrzydło. I zwróćcie uwagę, w tej chwili jesteśmy na stu trzynastu procentach tego, tego motyla. Co to oznacza? Że kawałek poniżej mamy sto dwadzieścia siedem. W tym miejscu. Tutaj jest sto dwadzieścia siedem. I to nam robi już w tym momencie szeroką strefę. To jest szeroka strefa, moi drodzy. Ok, po kolei. Idziemy sobie na H cztery. Zobaczcie, co mamy na H cztery. Mamy kolejnego harmonika, ale za czym jego zmierzę, to jeszcze zmierzę tutaj ten wielki ruch wzrostowy, o którym mówiłem, który przewidziałem na poprzedniej analizie. Mierzę ten cały zasięg i zobaczcie, że ta strefa, którą wyznaczyłem, dolna granica tej strefy, czyli sto dwadzieścia siedem procent motyla, którego dorysowałem, którego nie pokazywał wskaźnik, w tym miejscu jest trzydzieści osiem procent tego wielkiego wzrostu. I ta strefa, moi drodzy, to jest pierwsza strefa, strefa numer jeden, od której, uwaga, ci, którzy mnie pierwszy raz oglądają albo bardzo od niedawna, te cegiełki z poziomami to nie są poziomy takie, że, że ja mówię, że z tego poziomu centralnie cena się odwróci. To jest strefa i tym kwadracikiem zaznaczam tą strefę. Zazwyczaj ich kwadracikami nie zaznaczam, tym razem ją zaznaczam, ponieważ jest bardzo szeroka. Tak więc to jest, moi drodzy, pierwsza strefa i może być taka sytuacja, że to będzie dosyć długo wszystko się działo. Czemu? Bo zobaczcie, tutaj mamy setkę, setkę z interwału H cztery, która, no właśnie, ona jest w bardzo nietypowym miejscu. Zaraz się, zaraz się dowiecie, z jakiego powodu. Eee, ona może dobić, bo do, zobaczcie, ona bardzo szybko, te schodki są dosyć szybkie, jak na średnią sto to jest bardzo szybko, bo zobaczcie, średnia sto zazwyczaj dosyć wolno się porusza e, do góry. W tym miejscu już dosyć, dosyć szybko się to dzieje, czyli z każdym dniem cen, ta, ta setka będzie coraz wyżej. I może być tak, że spotka się w tej strefie, wtedy musiało być tak, że cena bardzo wolno by się obsuwała i to jest nasza pierwsza strefa. Dlaczego mówię pierwsza strefa? Bo ci, którzy są ze mną na kanale od bardzo dawna, wiedzą, że w większości przypadków, w większości analiz wyznaczam dwie, dwie strefy. Strefę numer jeden i strefę zapasową. I teraz bierzemy się za strefę zapasową. Drugą. Druga strefa znajduje się tutaj. Czemu? Po pierwsze, sto sześćdziesiąt jeden niebieskie. Co to jest? To jest to mierzenie. Ja tym poruszam, żebyście widzieli, o co w tym chodzi. To jest drugi punkt D, sto sześćdziesiąt jeden procent tego większego motyla, którego dorysowałem, oraz fioletowe, różowe pięćdziesiąt procent tego wielkiego wzrostu. I tutaj w tym miejscu mamy, zobaczcie, zgęszczenie. dziewięćdziesiąt trzy, praktycznie dziewięćdziesiąt cztery tysiące. Ale to nie wszystko. Teraz biorę zielone mierzenie, zmierzę, zmienię kolor i mierzę z kolei tego harmonika tutaj. O tego. Ten harmonik, nie wiem, czy to dobrze widać, ja poruszam, żebyście to, yy, przepraszam, nie tutaj, o, poruszam zielonym, żebyście widzieli, zobaczcie. To jest, moi drodzy, Gartley. Gartley, który jest w tym miejscu. Gdzie wypada yy, siedemdziesiąt osiem i sześć tego Gartleya? Tutaj, w dolnej strefie naszej pierwszej strefy. I tym samym do pierwsza strefa składa się z czterech bardzo ważnych mierzeń FIBO. To jest bardzo mm, duże zgęszczenie. Ono jest dosyć szerokie, bo to jest między dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset a dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, ale ta strefa, w tej strefie cena ma ogromne szanse się odwrócić. Kolejny poziom jest tutaj i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W tym wypadku będziemy jeszcze mieli tutaj strefę. I dlatego powiedziałem, że zobaczycie, dlaczego ona jest w takim ważnym miejscu, ponieważ tutaj mamy osiemdziesiąt osiem i sześć mierzenia zielonego, czyli mierzenia tego harmonika dużego, który tu jest, i to jest Gartley. I ktoś powie, że Szarku, Gartleje mają swój punkt zwrotny na siedemdziesiąt osiem i sześć. Co ty tu pokazujesz, że to jest osiemdziesiąt osiem i sześć? Tak, moi drodzy Państwo, ale Gartleje w ostatnich miesiącach, w zasadzie nawet latach, rozszerzają dosyć często swoje zasięgi, swoje punkty zwrotne właśnie do osiemdziesiąt osiem i sześć. I to się zgrywa idealnie tutaj z tą setką. Więc gdyby ruch był szybki, może się okazać, że w tym miejscu będzie odwrót, a to z kolei zgrywa nam się z tym lokalnym e, dołkiem. Ci, którzy mnie długo obserwują, ci, którzy są na grupie, wiedzą, dlaczego ten lokalny dołek jest tak ważny. Mamy w tych, w tych miejscach, zobaczcie, mamy trzy strefy.
W której strefie cena się odwróci? To powie nam rynek. W jaki sposób zrobi reakcję. Bez reakcji, bez tego, że cena zareaguje, tylko uwaga, reakcja musi być adekwatna do setupu, a nie tak, że na byle jakim interwale taka reakcja się pojawi, bo to może być pułapka. Tak więc reakcja w takim, na którymś z tych poziomów da według mnie bardzo ładny, bardzo silny ruch wzrostowy. I właśnie wyznaczenie prawidłowych stref jest kluczem do tego, gdzie znaleźć reakcję, a nie głupio i beznadziejnie uśredniać sobie, nie wiedząc i licząc, że może to będzie tu, może to będzie tu, może to będzie tu. Dla osoby niewprawionej, bez doświadczenia, takie uśrednianie kończy się czymś, czym? Zabójstwem, zabójstwem rachunku. Dlatego właśnie nierozsądne uśrednianie, nieumiejętność prawidłowego wyznaczenia strefy bardzo źle zazwyczaj się kończy. Jeżeli już znajdziemy tą odpowiednią reakcję, to dokąd moglibyśmy spodziewać się, e, spodziewać się ruchu wzrostowego? Już Wam mówię. Taki najbardziej ładny, piękny, sensowny i mający rację bytu poziom jest w tym miejscu. Tutaj, no stop, jeszcze muszę pokazać jeden poziom, a mianowicie gdzieś w tych okolicach. Dlaczego? Już Wam mówię. E, zaraz postawię w ogóle cegiełki różowe. E, tutaj będzie sto trzy tysiące oraz tu sto pięć tysięcy. Co jest w tym miejscu? W tym miejscu mamy dwa punkty B dwóch harmoników, tego dużego i tego mniejszego, którego wcześniej na H jeden Wam pokazywałem, o właśnie tego. I również jak już jesteśmy tutaj na H jeden, to zobaczcie, że mamy tutaj bardzo, ale to bardzo pięknie zbudowany multilevel. Raz, tu jest macierzysty dołek, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Dlatego właśnie w tym miejscu tak ważne będzie, jest to tak ważny poziom. Drugi poziom jest na stu pięciu tysiącach. Czemu? Bo tutaj, przepraszam, to, bo, to musi być D jeden, źle zaznaczyłem, bo tu mamy cross średnich. Cena po odbiciu od średniej sto bardzo często do takiego crossa właśnie wraca. Na interwale H cztery będzie to średnia sto, która w tym momencie idzie bardzo płasko, nawet można powiedzieć już od dosyć długiego czasu idzie bardzo płasko, więc może być tak, gdyby ruch był bardzo szybki, że cena właśnie tutaj nie dość, że z crossem się spotka średnich na D jeden, to jeszcze z tą setką. Oczywiście będzie tutaj również, ja Wam pokażę, będą tutaj Linie trendu, które oczywiście tam, gdzie cena spotka się z tymi, z którąś z tych linii trendu, tutaj w tym miejscu, zobaczcie, by idealnie pięknie pasowało, gdyby cena dotarła do linii trendu na wysokości tego multilevelu. To byłoby piękne mm, mm, zgranie. Oczywiście teraz nie będę się silił na wyznaczanie FIBO, ponieważ nie wiem, gdzie dokładnie się zatrzyma ta cena, ale jeżeli już się dostanie, to będzie można pięknie y, sprawdzić, czy zgrywa się to z jakimś poziomem Fibonacciego. Tak więc, e, moi drodzy, e, zobaczymy, zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja, czy ruch tak pięknie i ładnie uda się przewidzieć jak w tym miejscu i miejmy nadzieję, że zareaguje, no tutaj cena nie doszła do tego poziomu, który wyznaczyłem, ale tu, że cena zareaguje w którymś z tych poziomów. Tak więc ja Wam bardzo gorąco już w tej chwili dziękuję i słuchajcie, oglądajcie mój kanał, bo zawsze jak się coś ważnego dzieje, jak są ważne, fajne analizy, albo coś ważnego dzieje się na Bliskim Wschodzie, tak jak ostatnio z ropą, to ja reaguję i daję Wam informacje. I tymczasem do usłyszenia, do usłyszenia, miejmy nadzieję w najbliższym tygodniu, a wkrótce, prawdopodobnie jutro już na grupie F X. Pozdrawiam serdecznie, Shark Trader.